Hej, witam, hej, witam. Siemaneczko, ludziska. Nie. Jeszcze raz. Tego nie było, tego nie było, nie było tego. <laughs> Okej, ludziska. Siemaneczko. Z tej strony Freezy, a to Minecartowe opowieści Ricka Ricks Minecraft Tales. What the fuck, co to za tytuł? Ale to nic, ludziska, gra jest całkiem spoko. Wow, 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 wow! Wow, udało się. Nie, nie, nie. Nie wierzę. Nie wierzę po prostu, no. Umieram jak szmata. Okej. Ale to nic, ludziska. Jesteśmy takim oto tutaj, widzicie... Jesteśmy tutaj takim oto, jak widzicie, wariatem, który tutaj się rzuca w wagoniku. What? Rzuca się w wagoniku? No, najwidoczniej tak. I sobie po prostu jedziemy, wiecie, mamy tutaj chyba jakąś trasę z tego, co tutaj właśnie widzę na górze. Tu moja postać się właśnie rusza, znaczy taka moja głowa bardziej. No kurde, no nie mogę tego przejść. Rusza się moja głowa i chyba po dojściu do końca jest albo koniec gry, albo kolejna plansza. Ale do kolejnej planszy, albo do tego ów końca gry nie dojdziemy chyba nigdy. Nie! Nie dojdziemy chyba nigdy. Właśnie tak. Bo jestem po prostu słaby. Shit. Masakra. Pełna koncentracja teraz. 100%, 100%. 100% 100% akcji, 100% skilla, 100% laka, 100% wszystkiego. Ło, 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 synu! Nie, tam się nie da doskoczyć. Nie, ta gra jest nie do przejścia. 3 razy nie dziękuję. Dobra, kontynuuję z ludziska, bo ja się po prostu się wciągnąłem. Najbardziej wciąga mnie tutaj właśnie sama muzyka, bo jest taka spoczko, taka spoczko, taka. No nie, no nie, nie. Fuck! Masakra ta gra jest. Niby chce się grać dalej, ale... Powiem wam tak, te śmierci po prostu nie zniechęcają. Właśnie tak bardziej motywują, że tak, byłem blisko, mogę to przejść jeszcze raz. Tym razem mi się uda. A tu no kurde, no widzicie, no przeszedłem, przeszedłem. Ale no to no. Ej, właśnie, moja myszka przeszkadza mi tutaj. Fuck. Pyk, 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 pyk. Okej, teraz się nam uda, ludziska. Teraz czuję, że pobiję swój rekord. Patrzcie, jak teraz lecę. Lecę. No nie, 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 no. Dobra, ludzie, ostatnia próba. <laughs> Ostatnia próba, bo to jest po prostu mistrzostwo świata. Sama muzyka jest epicka, co dopiero no, gra. <laughs> Ta animacja jest the best. Nie wiem. Ej, no zagadałem się, to się nie liczy. Jeszcze raz.
Tak, właśnie tak. Będę teraz rapsował. Nie, nie będę rapsował. To też się nie liczy. Ostatni raz, już wiecie, no, ostatni z ostatnich. Taki ostatek. Pyk. Pyk, pyk. No nie, no kurde, no. Specjalnie to robisz? Specjalnie? Specjalnie jak ja... Nie. Dobra. Ostatnia szansa. Kończymy. Naprawdę. Naprawdę. Nie mam zamiaru was kłamać. Naprawdę. Pok, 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 pok. To się nie da grać chyba długo. Nie. Tak blisko sukcesu. Blisko sukcesu. Pokonałbym 1/3 trasy. Nie. Okej, kontynuujmy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Właśnie tak. Lecimy, ludziska, lecimy, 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 boom! Teraz 100% skillsa, 100%. No, co mnie rozwaliło? W co uderzyłem? Nie. Ta gra jest po prostu koszmarna. Ale cholernie uzależnia. Naprawdę. Jest po prostu zarąbista, no. I strasznie denerwuje. Ludziska, właśnie takie zdanie ode mnie, dla was, do was, do odbioru waszego. Wow, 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 wow! Synek! Udało się! No nie, tego się nie da przejść. Ta gra jest popieprzona centralnie, normalnie. Koniec. Ever. Foch! Ludziska, podoba wam się... Mam nadzieję, że będzie wam się podobała właśnie taka seria, gdyż mam zamiar nagrywać takie jednoodcinkowe shorty. Shorty, what? Chcesz nagrywać jednoodcinkowe spodenki? Takie jednoodcinkowe serie właśnie z takich gier, które możecie grać za darmo, wiecie. Tą grę akurat znalazłem na CDA.PL. Tak. I mam już kolejny tytuł gry, której będę grał. Aha, i te gry muszą mnie denerwować. Tak trochę muszą mnie denerwować, żeby mnie trochę denerwowały, a nie żeby były proste. Na przykład ta gra mnie denerwuje. Głupia gra mnie denerwuje. Okej, tak, właśnie tak, boom. Nie no, kurde, no. Ostatni raz, ludziska, proszę was. Ostatni raz. Ta gra jest naprawdę uzależniająca. Wiecie co? Odrzućcie dragi, papierosy i marihuanę i alkohol. Zagrajcie w Minecartowe opowieści Ricka Ricksa Minecraft Tales. Tak, to jest dopiero kop.
Naprawdę. Polecam. Bum. <laughs> Lecimy. Bum, bum, bum. Bum. Bum, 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 bum. <laughs> Beka z tej gry jest naprawdę. Jest taka oczojebna troszeczkę. Aha, właśnie. Nie, dobra ludziska, teraz ostatni raz naprawdę i kończymy odcinek. Pach, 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 pach. Wow, ekstra, nice. Nice, nice, nice. Bardzo spoczko gra. Kolejna będzie też dosyć... Dobra, nie? Koniec, ever. Koniec, koniec, koniec po prostu. To już jest koniec, nie ma już nic. Ludziska, jeżeli wam się podobało, łapa w górę, komentarz, sub, boom, tupu, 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 tupu. Jeżeli wam się podobało, łapa w górę. <laughs> Trzymajcie się do następnego odcinka, pa, pa!